Nie wiadomo kiedy, nie wiadomo kto wpuścił żółwie do sadzawki w centrum Sieradza. Gady się rozmnożyły i są ciekawostką przyrodniczą miasta nad Wartą. Spacerowicze przychodzą nad sadzawkę nieopodal Urzędu Miasta także po to, aby oglądać zwierzęta.
No tak, oczywiście, ryby, kaczki, gołębie i żółwie. Nawet dzisiaj mi się udało zobaczyć cztery. Naprawdę jest coś wspaniałego.
Nie wiadomo, jak te gady, najprawdopodobniej żółwie czerwonolice rodem z Ameryki Północnej, znalazły się w sieradzkiej sadzawce.
Wzięły się pewnie z tego powodu, że któryś z mieszkańców Sieradza po prostu kiedyś, ładnych parę lat temu, żółwia do stawu wrzucił. Nie wiadomo tak na sto procent, czy, czy one się rozmnażają, czy po prostu kolejni mieszkańcy poszli w ślady tego pierwszego obywatela i te żółwie po prostu tutaj trafiają. No i my tylko jako Urząd Miasta możemy apelować do Sieradzan, no żeby tak nie postępować, tak? Jak już bierzemy zwierzę i chcemy się nim zajmować, no to róbmy to odpowiedzialnie, a nie pozbywajmy się wrzucając do stawu.
Już kilka lat temu chciano odłowić żółwie i przekazać do ogrodu zoologicznego.
Sprawa nie jest jednak tak prosta, ponieważ ogrody zoologiczne nie chcą przyjmować tego typu zwierząt, to znaczy zwierząt, które mają niewiadome pochodzenie, stąd cały czas te żółwie po prostu w tym naszym stawie żyją.
Wiadomo, że żółwie to zwierzęta długowieczne, więc taki stan może potrwać bardzo długo.